Witajcie kochani, witam Was dziś bardzo serdecznie na Akademii Craft O`Clock i chciałam Wam dziś pokazać, jak wykonać tego typu wianuszek. Jak widzicie, wianuszek jest jednostronny, płaski z tej strony, więc idealnie się nadaje do powieszenia na drzwi, na okno, na meble. Zależy, co mamy pod ręką i do czego chcemy go wykorzystać. Ja bardzo często też takie wianuszki daję w prezencie, zapakowane w pudełko, są bardzo efektowną ozdobą. Czego potrzebujemy do wykonania takiego wianka? Tu pod spodem mamy papier Craft O`Clock, który dobrze jest podrzeć na takie oto wąskie paski. Żebyście nie czekali na mnie, to ja już sobie wcześniej przygotowałam takie paseczki i je pocięłam, czy też podarłam, bo wtedy mamy dodatkowy efekt takiego nierównego brzegu. Oczywiście dobrze jest mieć wianuszek. Ja tu mam niewielki, taki właściwie chyba 15 cm na 15, no może 20, chyba nie, wianek. Jak widzicie, jest to jeden z najtańszych wianków, jakie są na rynku, czyli jakaś słoma związana czymś, nie wiem. No, sam on estetycznie nie wygląda, stąd trzeba go na pewno okleić. Ponadto będziecie potrzebowali odrobinę koronki i takiej gipiurowej. Ja tutaj sobie już takie przepiękne elementy przygotowałam, wycięłam wcześniej z gipiury. Gipiura bardzo dobrze się klei do kartonu. W tym wypadku proponuję użycie kleju na gorąco. I on tu już się rozgrzewa i czeka. Oczywiście mamy też wycięte elementy z dodatków kwiatków do wycinania. Tu jest właśnie kolor ciemnoszary albo jasny. Zobaczymy, który nam się bardziej tutaj przyda. Mamy też troszeczkę, proszę ja Was, listeczków różnego rodzaju, już wcześniej też naciętych, a także malusieńkie takie, jak widzicie, kotylioniki z tiulu. To jest dość proste do zrobienia. Żeby je zrobić, trzeba mieć tiul, który następnie przecinamy. Ja go przecinam jeszcze na pół. O! I przy pomocy sznureczka związuję w taki wachlarzyk. Już Wam pokazuję, jak to zrobić. Tiul się zwykle daje z jednej strony troszeczkę naciągnąć. O! I teraz zobaczcie, kochani, tutaj go sobie związuję na taką zwykłą kokardeczkę. O.
I takie delikatne, dekoracyjne elementy z tiulu będę też na swoim wianku umieszczać. One zresztą tutaj na tym wianku, który już Wam pokazywałam, są. Od czego zaczynamy? A, przepraszam jeszcze Was. Potrzebujemy jeszcze wstążeczki. W tym wypadku mam białą wstążeczkę i taką popielatą, lekko szarą. Od czego zaczynamy? Zaczynamy, moi drodzy, od obklejenia wianka paskami papieru. Chodzi o to, żeby zakryć to paskudztwo, które tutaj nam szpeci nasz wianek. A więc bierzemy sobie klej na gorąco, nasze kawałki papieru i w ten oto sposób, przyklejając pierwszą warstwę, tutaj widzicie, smaruję sobie pod spodem klejem, przyklejam warstwę i następnie zawijam, tak jakbym owijała go włóczką, tylko zamiast włóczki czy materiału mam udarte kawałki papieru. Oczywiście dodatkowy efekt to jest ten taki nierówno udarty brzeg. Teraz ten koniuszek tutaj przyklejam, a pod ten koniuszek albo na, w zależności jak nam ładniej wyjdzie, może na, czyli od tej strony zacznę, naklejam kolejny paseczek papieru i znowu zawijam mój wianek. Mam nadzieję, że to widać, że tutaj sobie kleję. To jest taka dość prosta technika. No i nie da się też ukryć, że dość szybka, bo to w miarę szybko nam pójdzie. Nie będzie to trwało jakoś nie wiadomo jak długo. W przeciwieństwie do innych sposobów ozdabiania tego wianka. No i znowu zawijam kawałek tutaj sobie tego swojego. Widzicie, już taki kawałek mam obklejony. I teraz przyklejam do tego końca następny, tak ładnie udarty. O. I znowu zawijam go w ten sposób. Tutaj trochę naddałam tego papieru, ponieważ on jest dość twardy i nie układa się tak równo. No to troszkę muszę go tutaj jednak zwichrować i pomęczyć. O, widzicie? I tu sobie go kleimy. Klej na gorąco, jak wiecie, dość szybko łapie. W związku z tym raz, dwa, trzy i widać już efekt. I widać już, że kawałek dalej pokleiliśmy. Następny kawałek będę przyklejała, czyli kolejny pasek zaczynam tam, gdzie skończyłam. O, tak. I zawijam znowu.
Myślę, że widać, co ja tutaj robię i w jaki sposób ten papier układam, czyli tak troszkę odrobinkę na skos. Zawsze jak mi coś nie pasuje, mogę go udrzeć, dodrzeć i jeszcze raz dokleić. Au, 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 au. Oczywiście się oparzyłam, pewnie też to tak macie, że niestety się parzycie. Dobra, już widzę, że tutaj mogę kolejny kawałek przyklejać, więc go przyklejam. No i tak jakby nie patrzeć, to już właściwie połowa naszego wianka już jest owinięta tym papierem. To prawda? No myślę, że już widać, że to jest pół. Niektórzy nawet mówią, że większe pół. Chociaż oczywiście doskonale wiemy, że większego pół nie ma. Tu sobie go troszeczkę zagnę i jeszcze trochę nad nim popracuję. Tak, żeby ładnie nam tutaj wyglądał ten wianek. Ok, zaklejamy kawałek. Spójrzcie proszę. Dobrze, teraz tu. I następny kawałek. O, fajowo. I teraz ten kawałek też zaklejam. Na razie to jest jedna kartka 30 podarta na takie paski. Gdyby się okazało, że za mało, mamy jeszcze tutaj kolejną karteczkę. Chodź tu, chodź tu. O dobra, dobra, kleimy, kleimy. Zakleiłam. No i może kolejna tu by się gdzieś nam zaczęła od tego miejsca. Skoro ma się od tego zacząć, to też warto tu trochę kleju dołożyć. Kleju dołożyłam i jedziemy z kolejną kartką, zawiązując to, co tu mamy. Trochę zagięłam ten papier. O! I kolejny tutaj końcówkę kolejną zaklejam. Więc jak widzicie, zaklejam na początku i na końcu. Wcale nie staram się kleić każdego paseczka, ani całego wianka, ponieważ no, one są tak zwinięte, że będą nam się tu raczej trzymały. Przechwaliłam, przechwaliłam, dobra. Doklejam do poprzedniego i znowu owijam. Akurat ten w te kropeczki jest jednym z moich ulubionych, więc trochę mi go żal, no ale cóż. Miejmy nadzieję, że tutaj na tym też będzie dobrze wyglądał. Jak widzicie, trochę mi tutaj zabrakło tego drobiażdżku, tu mi zabrakło, więc zrobię sobie coś, czyli z tego papieru, który tu leży, Wydrę taki jeden pasek. O, proszę bardzo. Jeszcze go tutaj trochę podrasuję, w sensie takim, żeby nie był taki równiutki ani prościutki. I bez tej końcówki niezbyt ładnej. Jeśli słyszycie, jakby tabun koni leciał, to moje koty. Proszę, nie przejmujcie się, moje wszędobylskie koty właśnie tutaj szaleją. No i dobrze, i teraz kolejny kawałek papieru zawijam. Zawinęłam tutaj i przyklejam końcóweczkę. A tu mam taką nieładną dziurkę, w związku z tym tę dziurkę postanawiam sobie też zakryć. Mam nadzieję, że tutaj się nic złego więcej nie stanie. No i w ten sposób mamy ozdobiony papierem zawinięty nasz pierwszy wianuszek. Mam nadzieję, że widać, może odwrócimy na drugą stronę, żeby lepiej było widać, o tak. Teraz już na pewno widzicie. Z jednej i z drugiej strony wianek jest obkręconym papierem, takim udartym, przysłoniętym. Ja zwykle zaczynam od rzeczy największych i największych elementów. W tym wianku elementem największym jest kokardka. Jej długość oczywiście możemy regulować. Ja proponuję złożyć podwójnie, zawiązać zwykłą kokardę. Taką kokardę. No tu bym troszkę zmniejszyła może to ucho. To wyjęła na wierzch, bo ona jest podwójnie zawiązana, jak widzicie. Tu przecięła. Dotnę później elegancko. Jeszcze trochę zmniejszę. No i powiedzmy sobie, że tu będzie dół mojego wianka, więc tutaj naklejam moją kokardę. Ta kokarda, nie wiem, czy będzie to dobrze widać na filmie, ale jest w kolorze tych kropek, które tu na papierze się pojawiają. Mam tu też drugą taką szyfonową wstążeczkę i przykleję ją pod tą kokardą, ponieważ ona mi tutaj nada trochę lekkości tej mojej kompozycji. O, i w ten sposób to będzie mniej więcej. Skoro już mamy kokardę przyklejoną, to teraz możemy przystąpić do robienia kompozycji. No i znowu poczynając od tej zasady, że wybieramy od największych, to proponuję wybrać jakieś fajne listeczki i sobie od listeczków zacząć. Może tutaj jakiś listek.
Ja zwykle układam to dwojakim sposobem. Dzisiaj pokażę Wam nie na okrągło sposób, tylko sposób, który polega na tym, że idziemy od naszej kokardy, od dołu aż do góry, stopniowo rozkładając elementy w wianku. Teraz sobie włożę tutaj mojego pięknego kwiatuszka z gipiury. Zobaczcie, on tak trochę tutaj wypełnia nam fajnie to miejsce i nadaje nam lekkości. Nie całkiem go będzie widać, no ale cóż, coś za coś, jak to mówią niektórzy. I z drugiej strony też podobnego kwiatuszka, czyli w miarę symetrycznie go będę się starała wkleić. O, tu z drugiej strony. Zobaczcie, tu jest przyklejony teraz. Pod kokardę troszkę podłożę gipiury. Tu trochę. O, już widać, że ona tutaj nam zaczyna dodawać takich puchowatości, bo gipiura ma to do siebie, czy też ten tiul, właściwie nie gipiura, co ja gadam, tiul. Ma to do siebie, że on no, jest dość sztywny, sterczy i taki fajny efekcik dodaje nam tutaj. Jak widzicie, przykleiłam już tutaj gałązki. Myślę, że pora na kwiatki. Kwiatki są dwojakie. Co byście powiedzieli na te, czy bardziej Wam się podobałyby te ciemnoszare? Nie jestem pewna. Może zacznijmy od tych ciemnoszarych. Ja je troszeczkę tutaj tak, jakby to powiedzieć, pozaginałam, żeby tak do końca nie były płaskie, tylko żeby mi się tu ładnie na tym kółku ułożyły. No bo wiadomo, kółeczko nie jest absolutnie proste, tylko także jest półokrągłe, więc musimy dołożyć ten nasz kwiatek tak, żeby on się leciutko na tym naddał na to nasze kółko. O, myślę, że tutaj drugi jakbyśmy wstawili, to by było idealnie. I wstawiam sobie tutaj drugi z tej strony. Ok. Więc zobaczcie, kochani, mamy już tutaj wstawione pierwsze kwiatki, pierwszą gipiurę, pierwsze listki. No i ewidentnie widać, że tu mam straszną dziurę i koniecznie trzeba coś tu zrobić. Proponuję kwiatuszka gipiurowego. Czy kleję najpierw wianek, czy najpierw kleję kwiatka, to tak naprawdę nie ma znaczenia. Wszystko jedno. Zależy to właściwie tylko i wyłącznie od Was. Ja staram się tak w miarę naprzemiennie, czyli żeby co jakiś czas regularnie pojawiał się mój tiulowy Powiedzmy sobie wachlarzyk. Może tu lepiej ten wachlarzyk, chyba tak. I żeby co jakiś czas regularnie pojawiał się kwiatek. Tam był ciemny, więc może teraz byśmy dali jakiś, chociaż nie, tu nadal ciemny mi pasuje, więc jedziemy z ciemnym. Tutaj go sobie wkładam, tego ciemnego. I żeby było jakoś tak troszeczkę się nam wyróżniało, to tutaj jeszcze sobie dołożę takiego listeczka gipiurowego. No i od razu widać, że z tej strony mi brakuje trochę tiulu. Więc ten tiul sobie tu doklejam, tu gdzie nam wpadła ta dziura straszna. Tu mieliśmy ciemnego i myślę, że nadal bym tu jechała z ciemnymi kwiatkami. Naklejamy. Widzicie tam naklejone? Mam nadzieję, że widzicie. No to skoro już był kwiatek, to zgodnie z naszą zasadą wachlarzyk. I teraz widzicie, mamy tu wachlarzyk, tu wachlarzyk, tu wachlarzyk, tu wachlarzyk, tu listek, tu brak, czyli trzeba tutaj nakleić jakiś malutki listek. Naklejamy sobie listeczek. Myślę, że tu nie zaszkodzi jakiś kwiatuszek, nieduży choćby, ale jednak naklejam kwiatuszka, choć tu kwiatuszku. O, jest piękny kwiatuszek. To skoro już mamy to, to myślę, że teraz moglibyśmy się pokusić o jakieś listeczki. Może w miarę duże, bo tutaj maleńkie mogą mi zginąć, dlatego raczej staram się wziąć takie z większych listków. O, ten będzie fajnie wyglądał, jak trochę będzie nam tu wystawał z tej kompozycji. Takie mam wrażenie. Widzicie go? Widzicie, dobra. I teraz może z drugiej strony podobny listeczek. Gdzieś tu bym z nim poszła. O, tak. Naklejam drugi listeczek. No i myślę, że spokojnie mogę znowu nakleić taką dużą listkową gałązkę. Ona ma to do siebie, że przyklejona sprawia, że od razu mi się tutaj pojawia kompozycja i od razu się pojawia wypełnienie całkiem spore tej części. Może teraz taki kwiatek tu, czy może lepiej gipiura? Zaraz sprawdzimy. Co powiecie na gipiurę? Trochę duża. To skoro duża, to może jednak zrobimy sobie kwiatuszka i listeczka. O, tak. Dobra, to jedziemy z kwiatuszkiem. Kwiatuszek, listeczek gipiurowy tu. O, i teraz już jest fajowo, tylko brakuje nam wiadomo czego, czyli wachlarzyka. Przepraszam na chwilkę.
I teraz, kochani, jedziemy sobie dalej z tym naszym naklejaniem. Tu widzę, że tu będzie nam pasowała gipiurka. O, ładnie to wygląda, prawda? Ale czemu ona mnie tak parzy? Chyba mnie lubi, że mnie tak parzy. Nie wiem, czy też tak macie, że ten klej na gorąco kleić średnio klei, ale kurde, parzyć to parzy jak 150. No po prostu, no nie wiem. No tak mi jakoś wychodzi, ale może jakaś jestem gapa. Nie wiem zupełnie już, może gapa po prostu jestem. Dobrze, tu są listki kwiatków brak. To sobie zrobimy kwiatka na przykład z tej strony. O, tutaj, żeby było. Tak. Tutaj też by się przydały jakieś listeczki już dłuższe. Na przykład tak byśmy pojechali z tymi listkami tu. No i jak widzicie, już znowu połowa wianka jest sobie tutaj opakowana w te nasze kwiatki, listki i inne rzeczy. O, tu może nie za bardzo nam się trzyma, ale zaraz go tu poprawimy i będzie się trzymał. Tu możemy znowu zrobić jakiś nasz wachlarzyk malutki. Polecam Wam ten patent z wachlarzykami, naprawdę fajny efekt, niewielki koszt, niewiele pracy. Na wszelkiego rodzaju wianuszki naprawdę fajnie to, fajny efekt. Tutaj patrzę sobie, co by tu dać. No tutaj im wyżej, tym mniejsze mogłabym dawać kwiatki, ale tu akurat pasuje mi ten duży, więc go sobie tu wrzucę. Dobra? Wrzuciłam sobie tutaj dużego kwiatuszka, tu sobie wrzucę listeczka. O, wrzuciłam sobie listeczka. Może być? Jak Wam się wydaje? Mnie się wydaje, że może być. Dobra, popatrzyłam z góry, jak wygląda. Nie jest źle. To teraz może tutaj takiego kwiatka. Gdzieś tu w tą okolicę bym sobie wetknęła. I skoro tu już mam coś takiego, widzę, że to się marnie coś trzyma, tu muszę trochę dokleić. To może jeszcze, o, tutaj gipiurkę jedziemy. Gipiurkę. No, gipiurka jest przezroczysta, taka przejrzysta, w sensie ma duże dziury, więc nic dziwnego, że mnie parzy jak cholera. Framuga jedna. No parzy, parzy. No i co my tu możemy z tym fantem zrobić? Teraz patrzę sobie, że tu bym nakleiła w tą stronę listeczka. Hopsa, hopsa, hopsa.
Piramida Cheopsa, dobra. W tą stronę listeczka, to tu gdzieś by się przydała jakaś gipiura, czyli wachlarzyk, czy tam inny tiul, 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 ciul, ciul. Dobra, klei się, klei się. Natomiast z tej strony byśmy nakleili może taki kwiatek. O, myślę, że to by było dobrze. Tutaj byśmy sobie go tak troszkę nakleili i może pod listeczek podsunęli. Listeczek dokleimy sobie, a co? O, i dociśniemy. Jest doklejony, dociśnięty. No i teraz z tej strony patrzę, co mi tu brakuje. Tu by się przydała różyczka, więc jedziemy z różyczką. Tu jakaś różyczka. Dobra, tu odstaje, się nie dokleiło. Czemu nic nie mówicie, kochani, że się nie dokleiło? Jagapa, jagapa. Znowu tu sobie położymy tą piękną gipiurę, bo ona naprawdę tu fajnie wygląda. Daje fajny efekt. Cholerka, gdyby jeszcze tak nie parzyła, to efekt byłby jeszcze fajniejszy chyba. Tutaj możemy na dół tą sobie dokleić. Listeczek oczywiście, bo jakby to było, gdyby nie. Listeczek, listeczek. Lusiu, proszę nie śpiewać, wytrzymaj pańci jeszcze trochę. Lusio to mój kocur, który właśnie tu pokazuje na wprost mnie swoje klejnoty. Tu już troszeczkę musimy... O, dobra, dobra. Zupa z bobra z wieprza lepsza. Trochę dociśniemy tu jeszcze. O, tak. I może teraz, kochani, jeszcze tu. O, to mój kot. Takie dźwięki to mój kot, słuchajcie, wydaje. Takie dźwięki to mój kotecek. Może jakiś jeszcze listeczek. Listeczek. Tego sobie tutaj troszeczkę hopsa. Słuchajcie, wyciskam resztę kleju, dlatego robię to poza kadrem. Świnka nie chce się wycisnąć za bardzo, no ale może chociaż trochę. Teraz jak już to mam, to jeszcze tu bym gdzieś dała może ten mój wachlarzyk.
Dobra. No i jak widzicie, już jest przygotowany nasz wianek. Jeszcze trochę tutaj podoklejam tych wystających elementów, żeby na pewno dobrze się trzymały. Oczywiście muszę też obrać, wiecie z czego, czyli muszę obrać z tych naszych ulubionych niteczek. No i ostatnia rzecz, która mi tu została, którą można zrobić lub nie. Ja sobie tutaj takie kremowe, żeby nie były białe, czyste, tylko trochę tak w kolorze. Czyli żeby nie były takie, wiecie, bardzo, nie wiem, bieluśkie, tylko bardziej w kolorze kokardki. Doklejam tutaj malusieńkie perełki. I to jest właściwie ostatni etap mojej pracy, bo tak sobie wymyśliłam ten wianek, że on z takimi perełeczkami będzie. Jeśli nie macie perełek, mogą to być również półperełki, kabaszony. Bardzo fajny też efekt jest może bliżej świątecznej pory roku, jeśli do takiego wianka kwiatki odrobinę posypiecie na klej brokatem. Wtedy wianek oczywiście robi się bardziej świąteczny. Natomiast no to już od Was zależy, jak będziecie chcieli ten wianuszek sobie wykończyć. Ja myślę, że taka wersja z perełkami właśnie, wersja z kwiatkami z naszej kolekcji, listkami, jest takim trochę inną odmianą. Wianek jest monochromatyczny w różnych odcieniach szarości, z elementami białego i takiego popielatego wręcz, bo to chyba tak należałoby nazwać kolor tej wstążeczki. Nie przyklejam jakoś strasznie dużo tych perełek. Ile wy sobie będziecie życzyli, tyle przykleicie. Można tu też dodać elementy białe z gipsu, one świetnie wyglądają. Można dodać kwiatki 3D, bądź na przykład pomalować je glossy i też będzie dobrze. Tutaj fajnie to wygląda, bo te ciemne kwiaty, odbija się od nich ta perełka i wygląda na tak, rozjaśnia nam troszeczkę tą kompozycję. Jak widzicie, ja ten wianek zrobiłam z odrobinę innymi kwiatuszkami i odrobinę inną gipiurą, bo dwóch takich samych chyba nie dałabym rady zrobić. W związku z tym, że mi się zawsze to nudzi. No i teraz zobaczcie pierwszy wianek, który mieliście jako wzór, przykład na plakacie. Tak, są te okrągłe takie kwiatki, nie pamiętam jak one się nazywają. Natomiast w drugim wianuszku kwiatki są nieco inne. Tu widzę, że muszę dokleić, to od razu doklejam. Czyli są kwiatuszki takie chyba różyczki albo też peonie kolorowe.
I myślę, że one też tutaj, ponieważ są bardzo ciemnoszare, zdały egzamin. Tutaj pięknie nam się z tą gipiurą i odrobiną tiulu komponują. Z tej natomiast strony wianuszek jest, jak widzicie, schowane te brzydkie, paskudne, nie wiem, jakieś wikliny, czy co to tam było, czy trawy pod spód. Na wierzchu pięknie ozdobiony, bardzo dekoracyjny. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mnie bardzo. Pozdrawiam Was w takim razie bardzo, bardzo serdecznie i dziękuję za udział w dzisiejszym spotkaniu. Do zobaczenia.